Dzień dobry Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi Loquuntur. A właściwie nie jest to kolejny zwykły odcinek, ale początek serii bibliotecznej, którą można by nazwać Nummi Loquuntur Libri Legantur. Monety mówią, książki należy czytać. Tytuł ten wynika stąd, że po pierwsze będę pokazywał książki, które były kamieniami milowymi w rozwoju numizmatyki antycznej. Po drugie dlatego, że będę się z Państwem spotykał w ramach tego cyklu nie w domu czy w jednym z gabinetów numizmatycznych, ale w bibliotece. Mianowicie w Bibliotece Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, w dziale zbiorów specjalnych, gdzie mamy całkiem ciekawy zbiór także starych druków poświęconych numizmatyce. I na początek chciałbym powiedzieć o jednym z najwcześniejszych traktatów numizmatycznych, wydanym po raz pierwszy już w 1514 roku, a mianowicie potężnym traktacie znakomitego francuskiego humanisty Guillaume'a Budé De asse et partibus eius, o asie i jego częściach. Budé, przyjaciel Franciszka I, króla Francji, przez co miał dostęp także do jego kolekcji, a Franciszek I należał do jednych z pierwszych monarchów, którzy świadomie kolekcjonowali monety antyczne. Był wybitnym, wszechstronnym humanistą. Erazm z Rotterdamu nazwał go gigantem, czy też skarbem Francji, a Erazm to przecież książę humanistów. Więc uznanie w jego oczach jest istotne. Ale przede wszystkim o formacie Budeusa świadczy fakt, że jego dzieło miało bardzo wiele wznowień. Tutaj widzą Państwo przed sobą egzemplarz z 1550 roku, wydany w znakomitej lyońskiej oficynie Sebastiana Gryphiusa. I mogą Państwo zobaczyć, jak obszerne jest to dzieło. Mamy w tym wydaniu ponad 800 stron, nie licząc indeksów i dodatków.
I mogą Państwo też przekonać się, że wykracza ono daleko ponad to, co jest sformułowane w tytule, o samym podziale asa jako nominału. Właściwie Budé pisze już na początku pierwszej księgi, ale na kolejnych stronach mamy cały szereg bardzo istotnej erudycji tego świetnego humanisty. Powiedziałem, że tekst był wznawiany wielokrotnie. Otóż zanim pokażę jeszcze kolejne wydanie, postaram się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego? Otóż dlatego, że monety antyczne były już na początku XVI wieku dość dobrze znane, ale ich właściwa identyfikacja nastręczała trudności. Otóż mamy chociażby do czynienia z takim oto asem. Asem jeszcze wczesnorepublikańskim, datowanym na lata 179-170, z wizerunkiem Janusa na awersie, z prorą, dziobem okrętu na rewersie. I oczywiście dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, że jest to moneta w katalogu Crawforda numer 162/3, w katalogu Sydenhama 321A, w katalogu Alberta 636, waży 28,17 grama ten konkretny egzemplarz. I jest dla nas naturalne, że na przykład ten as Augusta wybity został w XVI roku przed naszą erą i nie dziwi nas, że jest on prawie trzykrotnie lżejszy. Znamy procesy, które zachodziły. Jednak na początku XVI wieku wymagało to daleko idących studiów. Też nieoczywiste było to, że z jednej strony, jeśli mówimy to o częściach z kolei częściach asa, na przykład o kwadransie, że z jednej strony mamy takie monety, tutaj kwadrans datowany obecnie na lata 280-276 przed naszą erą, w katalogu Crawforda numer 14/4 z nasionami z jednej strony, z drugiej mamy dłoń i jest to moneta, która waży 78,10 grama, była odlewana. Natomiast krótko po roku 211 kwadrans już jest monetą tej wielkości, już jest wybijany, ma stałą ikonografię z Herkulesem, z głową Herkulesa na awersie i jak na wszystkich brązach mamy dziób okrętu na rewersie, to Crawford 56 na 5, czy już najmniejszy nominał w czasach cesarstwa, nadal kwadrans, tak, ale tu już bity w czasach Augusta. Podobnie Budé zajmuje się kwestiami wartości asa w stosunku do denara i oznaczeniami. Tutaj mamy 10 na tym asie datowanym na lata 189-180. Przypomnijmy, jest to datowanie oczywiście współczesne, oparte na ustaleniach Crawforda. No, obowiązuje od przełomu lat 60., 70. XX wieku, więc tutaj kwestia chronologii jest dość niedługa w porównaniu z długą tradycją badań numizmatycznych. I mamy tutaj dziesiątkę, to jeszcze emisja anonimowa. W roku z kolei 141 pojawia się nowy przelicznik, według którego wskutek obniżenia wagi asa denar waży już 16. Jeszcze w 141 roku pisano pełen liczebnik, tak jak tutaj Państwo widzą na tej monecie Lucjusza Liwiusza. I kilka lat później już mamy tylko zapis ligaturowy, tutaj akurat denar Augurinusa z 134 roku, Crawford 243 na 1. Tutaj mamy właśnie za głową Romy ów zapis ligaturowy szesnastki. Jest to dla nas wszystko teraz oczywiste. Poza tym doskonale rozpoznajemy, że tutaj z Merkurym mamy do czynienia z semuncją. To akurat egzemplarz jeszcze dość wczesny z roku 217, 215, że tutaj na przykład mamy jeszcze nieco późniejszą uncję 214, 212, tutaj wagi się dość szybko zmieniały, a z kolei ta moneta, którą Państwo widzą, to już z 211 roku Triens, co widzimy po tych czterech kropkach, które nad głową Minerwy się ukazują i też są one na dole rewersu. To wszystko dla nas jest dość jasne. To rzeczywiście lepiej widoczne było w dawnych drukach, które były bogato ilustrowane. Natomiast w przypadku Budeusa mamy przede wszystkim rzecz niezmiernie cenną, bardzo dobre oparcie w źródłach. I tutaj chcę Państwu pokazać kolejne wydanie Budeusa świadczące o żywotności tego dzieła. Mianowicie tutaj mamy wydanie z roku 1690. Zresztą wydanie złożone z innymi dziełami, chociażby Matthiasa Hostusa. Tutaj mamy też traktaty chronologiczne poświęcone jednostkom wagi i też monetom. A tutaj mamy właśnie owego autora Matthiasa Hostusa. Znakomity traktat w trzech tomach o monetach, o jednostkach miary i wagi. Też widzimy duży, duży traktat. Mamy tutaj także Biblioteka Nummaria Filipa Labe. To jest wydanie Z dawnej biblioteki w Nawrze, przykład biblioteki, jednej z bibliotek szlacheckich, dworskich, które pojawiły się w zbiorach specjalnych Biblioteki UMK, i mamy tutaj współoprawne właśnie traktaty numizmatyczne i poświęcone miarom i wagom. W takich kontekstach Budé pojawiał się częściej, będąc wprowadzeniem do nominałów antycznych, a także pojawiających się często w źródłach jednostek wagi. Kolejny piękny druk z herbem królewca. Też mamy tutaj między innymi druki Gryphiusa, współprawne jednak z innymi drukami. Mamy i teksty źródłowe, i traktaty poświęcone topografii, miarom i wagom. To akurat o sprawach tureckich, czy pochwała Francji, to nas za bardzo nie interesuje. Ale mamy także coś znamiennego, jeśli chodzi o podejście do numizmatyki we wczesnym wieku XVI. Mianowicie mamy tutaj opracowany przez Pinkejmajera, Willibalda Pinkeymajera, traktacik Priscorum Numismatum ad Nurembergensis Monete Valorem Facta Estimatio, czyli mamy tutaj oszacowanie starożytnych monet zgodnie z monetami norymberskimi używanymi w miastach niemieckich, no właśnie w latach 30. wieku XVI, ponieważ mamy tutaj do czynienia z wydaniem z Tybingi z roku 1533. Poza owym oszacowaniem mamy tutaj w owym traktaciku liczącym raptem 36 kart. Tutaj są numerowane. Tak, tu mamy Guillaume'a Budé. O właśnie.
Proszę spojrzeć, 36 kart i wśród nich poza traktatem Alciatusa, znanego najbardziej z jego emblematów, poza też traktatem Filipa Melanchtona, wybitnego humanisty niemieckiego współpracownika Marcina Lutra, właśnie o też antycznych nominałach na użytek Niemiec. Mamy środkową część bardzo istotną, mianowicie wyciąg breviarium De Asse et Partibus Eius z dzieła o asie i jego częściach Guillaume'a Budé. I tutaj mamy opis podstawowych nominałów. Tybinga była ważnym ośrodkiem uniwersyteckim. Czytając źródła antyczne, trzeba było wiedzieć, z jakimi nominałami mamy do czynienia. Ale korzystano z Budé także, by odpowiedzieć na pytania o innych nominałach i poradzić sobie z całym gąszczem monet antycznych, których z biegiem czasu znano coraz więcej. W wieku XVII godnym następcą Budeusa, wykorzystującym też jego dzieło, był Johann Friedrich Gronovius. Tutaj widzimy wydanie głównego numizmatycznego traktatu Gronoviusa, który był także wybitnym filologiem klasycznym, mianowicie De Sestertis seu Subsecivorum Pecunie Veteris Graece et Romane Libri Quatuor. Też bardzo obszerne dzieło. Abstrahując od indeksów, widzą Państwo, mamy ponad 900 stron. Dobry indeks oczywiście przy książce tej wielkości jest już niezbędny, 915 stron. Wydania amsterdamskiego w bardzo zasłużonej oficynie Elzewirów, Ludwika i Daniela Elzewirów, wydanie z roku 1656. Z Gronoviusa z kolei korzystał gdański polhistor, profesor retoryki i poetyki, mianowicie Johann Peter Tietz. O Johannie Peterze Tietzu napisałem anglojęzyczny tekst, który łatwo mogą Państwo znaleźć na w portalu Academia Edu, mianowicie Commentatio Tertia Nummaria by Johann Peter Titius, a Contribution to Knowledge of Athenian Greek and Roman Coins in the 17th Century Gdańsk Academic Gymnasium. Tekst ukazał się w 2018 roku. Tutaj widzą Państwo jego adres bibliograficzny. Ale rzecz jasna, Titz to nie jest ostatni numizmatyk, którym się zajmiemy w cyklu Nummi Leguntur, Nummi Loquuntur Libri Legantur. Książki należy czytać, a przede wszystkim klasykę numizmatyczną. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę i zachęcam do słuchania i oglądania kolejnych odcinków mojego cyklu. Do zobaczenia.